Zginąłem w strzelaninie w kościele, gdy miałem zaledwie 17 lat. Moje serce przestało bić. Moja świadomość oddzieliła się od mojego ciała. A to, co Jezus powiedział mi w tych momentach między życiem a śmiercią, zmieniło wszystko, co myślałem o wierze, o Bogu i o tym, dlaczego naprawdę tutaj jesteśmy. Moje imię to Mateusz Kowalski, a jeśli myślisz, że wiesz, co się dzieje, gdy umieramy, musisz to usłyszeć. Ponieważ to, co doświadczyłem tamtego niedzielnego poranku, nie dotyczyło tylko mnie. To było ostrzeżenie o wielkim oszustwie rozprzestrzeniającym się w kościołach dzisiaj. Wiadomość, która może zmienić twoją wieczność. I jest skierowana do ciebie, do każdego, kto to teraz oglądasz. Byłem w trzeciej klasie liceum im. Mikołaja Kopernika, kapitanem drużyny debatów, uczniem na liście honorów, tym typem nastolatka, który miał całe życie zaplanowane. Uniwersytet Warszawski, Wydział Prawa, może polityka kiedyś. Moi rodzice byli dumni. Moi nauczyciele mówili, że jestem uzdolniony. Miałem całą przyszłość zaplanowaną, wiesz? I tak, chodziłem do kościoła. Każdą niedzielę do kościoła Dobrego Pasterza z moją mamą i młodszą siostrą. Ale oto prawda, której się wstydzę przyznać. Byłem tam fizycznie, a nie duchowo. Przewijałem ekran telefonu podczas kazania. Mentalnie przygotowywałem się do turniejów debatów. Myślałem o aplikacjach na studia. Bóg był jak ten odległy koncept, który uznawałem, ale tak naprawdę nie czułem. Wierzyłem w niego w taki sposób, w jaki wierzysz w grawitację. To tam to działa, ale naprawdę o tym nie myślisz. Nie miałem pojęcia, jak źle się myliłem. Ta szczególna niedziela rozpoczęła się jak każda inna. 23 października. Pamiętam, bo to było dokładnie tydzień przed rozmową rekrutacyjną na Uniwersytet Jagielloński. Mama zrobiła naleśniki. Miałem na sobie moją ulubioną bluzę z kapturem pod kurtką. Jechaliśmy znaną drogą do kościoła, a ja w myślach ćwiczyłem argumenty debaty. Świątynia była pełna. Może 200 osób, rodziny, dzieci biegające dookoła. Stary pan Nowak grał na organach. Pastor Kowalczyk na ambonie mówił o przebaczeniu i łasce. A ja siedziałem w trzecim rzędzie od tyłu, po lewej stronie, słuchając połowicznie, podczas gdy myślałem o tym, czy moje otwierające stwierdzenie do mistrzostw stanowych było wystarczająco silne. Nie słyszałem, że wszedł. Nikt z nas na początku nie słyszał. Pierwszy strzał zabrzmiał jak samochód cofający się. To powiedział mojemu mózg. Po prostu głośny huk. Nic się nie dzieje. Ale potem był krzyk.
Naprawdę krzyk. Tego rodzaju, który przerywa ci klatkę piersiową i zamraża ci krew. Odwróciłem się i go zobaczyłem. Mężczyzna w ciemnych ubraniach, może w połowie 30., idący środkową ścieżką z karabinem. Jego twarz była pusta, próżna, jak gdyby tam naprawdę nie był. I podnosił ten karabin. Wszystko przesunęło się w to surrealistyczne zwolnienie. Patrzyłem na pastora Kowalczyka nurkującego za ambonę. Widziałem panią Wiśniewską chwytającą swoją córkę i padającą na podłogę. Słyszałem, jak pękają szyby. Dźwięk drewna pękającego. Więcej strzałów. Pop, pop, pop. Każdy głośniejszy niż poprzedni. Każdy bliżej. A potem ludzie biegali, czołgali się, próbowali ukryć się pod ławkami. Organy zatrzymały się w środku nuty. Ktoś modlił się głośno po hiszpańsku. Dziecko płakało, a ja zamarzłem. Całe moje ciało się zacisnęło. Wszystkie te turnieje debat, gdzie ćwiczyłem zachowanie spokoju pod presją, cały ten mentalny trening, cała ta pewność siebie, nic z tego nie miało znaczenia. Nie mogłem się ruszać. Patrzyłem na tego mężczyznę z pistoletem, a mój mózg krzyczał biegnij, ale moje nogi mnie nie słuchały. Moja mama chwyciła moje ramię, ciągnąc mnie w dół, ale wciąż stałem półsztyw, wciąż zamrożony jak idiota. To była chwila, kiedy nasze oczy się spotkały. Jego i moje. Tylko na sekundę. I nie wiem, dlaczego mnie wybrał. Nie wiem, czy było to przypadkowe, czy przeznaczenie, czy coś innego, ale podniósł ten karabin, skierował go bezpośrednio na moją klatkę piersiową i zobaczyłem, jak jego palec ściska spust. Uderzenie czuło się, jak gdy przejechała mnie ciężarówka. Nie ostre, nie piekące. Po prostu ta ogromna, przytłaczająca siła, która wyrzuciła mnie do tyłu na ławkę. Słyszałem, jak moja mama krzyczy moje imię. Słyszałem płacz mojej siostry. Czułem wilgoć rozprzestrzeniającą się na mojej klatce piersiowej, ciepłą i lepką. Próbowałem oddychać, ale nie mogłem. Próbowałem mówić, ale nic nie wychodziło. Moja wizja zaczęła ciemnieć na krawędziach, jak gdyby ktoś zamykał zasłony. A ból, o Boże, ból, to nie było nic, co mogę opisać. Był wszędzie i nigdzie. Całe moje ciało czuło się, jakby było rozrywane i tłamszone w tym samym czasie. Pamiętam, że myślałem, że to koniec. O tak, to umieranie. 17 lat. Zastrzelony w kościele. Nigdy nie dostanę się na studia. Nigdy nie zostanę prawnikiem. Nigdy nie zrobię nic, co miałoby znaczenie. A najgorsza część? Czułem się taki zły, nieprzestraszony. Zły, zły, że moje życie było kradzione. Zły, że zmarnowałem tyle czasu na rzeczy, które nagle wydawały się takie bezmyślne. Zły, że siedziałem w tym kościele każdą niedzielę i nigdy naprawdę nie rozumiałem, co to wszystko oznaczało.
To, czego nie wiedziałem wtedy, to że wkrótce odkrywam odpowiedź na pytanie, dlaczego się to stało i to zmieni wszystko. Dźwięki zaczęły zanikać. Krzyki stały się odległe. Strzały brzmiały tłumione. Głos mojej mamy wzywający moje imię stawał się coraz cichszy i cichszy. A potem nastał ten moment, kiedy wszystko się zatrzymało. Ból zniknął. Po prostu zniknął. Jak gdyby ktoś włączył przełącznik i poczułem coś dziwnego. Jakby moja świadomość oddzieliła się od mojego ciała. Spojrzałem w dół i widziałem siebie leżącego tam. Moja klatka piersiowa była zaszpecona krwią. Moja mama klęczała obok mnie, jej ręce przyciśnięte do rany, jej twarz zniekształcona bólem. Moja młodsza siostra Kasia, skulona przy ławce, oczy szeroko otwarte ze strachu. Ludzie wciąż biegali, wciąż krzyczeli, wciąż umierali. Ale ja już tam byłem. Pływając, obserwując, czułem się całkowicie odłączony, jakbyśmy oglądali film czyjejś tragedii. Potem zacząłem się poruszać. Nie chodzić, nie latać. Po prostu poruszać się przez przestrzeń w sposób, który nie ma sensu. Ściany kościoła stały się przezroczyste, a potem całkowicie zniknęły. Chaos i przemoc zanikły. I nagle znalazłem się w tym miejscu, które nawet nie potrafię prawidłowo opisać. Ściany kościoła stały się przezroczyste, a potem całkowicie zniknęły. Chaos i przemoc znikły. I nagle znalazłem się w miejscu, które nie potrafię nawet porządnie opisać. Nie było to fizyczne, nie była to lokacja. To było bardziej jak bycie wewnątrz samego światła, czystego, błyszczącego światła, które nie bolało patrzeć. Światła, które było ciepłe i bezpieczne i jakoś żywe, i nie byłem już przestraszony. Cały ten gniew, cały ten strach, cały ten ból po prostu znikł. Zastąpiony przez przytłaczające poczucie spokoju. Całkowity spokój. Taki spokój, jakiego nigdy nie czułem w całym swoim życiu. Czułem się, jakbym w końcu mógł oddychać, chociaż nie oddychałem. Jakbym w końcu mógł widzieć wyraźnie, choć było tylko światło. I po raz pierwszy od dziecka czułem, że wszystko będzie dobrze. To wtedy go poczułem. Nie widziałem go na początku. Po prostu poczułem jego obecność. Jak ciepło owijające mnie. Jak bycie trzymanym przez kogoś, kto znał wszystko o mnie i i tak mnie kochał. A potem światło zaczęło nabierać kształtu. Nie kształtu takiego jak ludzkie ciało dokładnie, ale formy, którą mój umysł mógł zrozumieć. I tam był Jezus. Wiem, jak to brzmi. Wiem, że ludzie będą mówić, że to był mój umierający mózg. Neurony wypalające się losowo, halucynacja. Ale mówię ci, to było bardziej rzeczywiste niż cokolwiek, co kiedykolwiek doświadczyłem w moim fizycznym życiu. Bardziej rzeczywiste niż turnieje debat, plany na studia i wszystko, co myślałem, że jest ważne. On tam był, dokładnie przede mną, I jego obecność była przytłaczająca, nie w straszny sposób, ale w taki, który sprawił, że zdałem sobie sprawę, jak mały byłem, jak ograniczone było moje rozumienie. Spojrzał na mnie oczami, które zawierały wszystko. Miłość, współczucie, autorytet, mądrość, smutek, radość, wszystko naraz. I gdy się uśmiechnął, to nie było tylko wyrazem twarzy. To było, jakby cały wszechświat uśmiechał się razem z nim, jakby każda cząstka światła wokół nas wibrował z ciepłem. Mówił, a jego głos był nie do niczego niepodobny. Nie był głośny, ale wypełniał wszystko. Nie był ostry, ale niósł absolutny autorytet. Był jednocześnie łagodny i potężny, jak ojciec mówiący do syna, którego kochał. I pierwsze słowa, które do mnie powiedział, wstrząsnęły całym moim istnieniem. Mateuszu, czekałem na ciebie. Czekał na mnie, na mnie. Na chłopca, który spędzał niedzielne poranki scrollując przez telefon podczas kazań? Na tego, który modlił się przed testami, ale nigdy naprawdę nie rozmawiał z Bogiem. Na tego, który całe życie żył dla swoich planów, swoich ambicji, swojej chwały. I on czekał na mnie. Chciałem mówić, ale nie mogłem znaleźć słów. Co się mówi do Jezusa, gdy zostałeś właśnie postrzelany i twoje życie przewija się przed oczami? Co się mówi, gdy uświadamiasz sobie, że wszystko, co myślałeś, że jest ważne, nagle staje się bez znaczenia, a wszystko, co ignorowałeś, nagle jest jedynym, co się liczy? Zbliżył się, a ja poczułem, że fala emocji zalewa mnie. Nie moje emocje, jego smutek, głęboki, boleśny smutek. I jakoś wiedziałem, że to nie był tylko smutek ze mnie. To był smutek za wszystkich. Za ludzkością. Za strzelcem, który właśnie zamordował niewinnych ludzi. Za ofiary krwawiące na podłodze kościoła. Za światem, który odszedł tak daleko od prawdy, że przemoc w domu modlitwy stała się powszechna. Umarłeś zbyt wcześnie, powiedział, a jego głos załamał się z autentycznego bólu. To się nie miało tak stać. Nie w ten sposób. Nie teraz. Ale potem jego wyraz twarzy się zmienił. Smutek pozostał, ale coś jeszcze weszło w jego oczy. Cel, determinacja i może odrobina pilności. Ale teraz tu jesteś, kontynuował. I musisz wiedzieć coś. Musisz coś zobaczyć. Musisz coś zabrać ze sobą. A ze powrotem? Z powrotem do tego kościoła? Z powrotem do mojego krwawiącego ciała. Z powrotem do życia? Podniósł swoją rękę, a światło wokół nas zaczęło się zmieniać. Obrazy zaczęły się formować w jasności. Cienie i kształty, które czuły się ciężkie od znaczenia. I jego następne słowa przesłały dreszcz przez moje niefizyczne istnienie. Mateuszu, zaraz ci pokażę, dlaczego się to stało.
Dlaczego zło wydaje się zwycięstwem? Dlaczego ciemność rozprzestrzenia się w całym moim kościele? I dlaczego większość moich ludzi wciąż śpi, podczas gdy bitwa szaleje wokół nich? Zrobił pauzę. Jego oczy wpatrzone w moje z intensywnością, która sprawiła, że czułem się jednocześnie odsłonięty i chroniony. Widziany i bezpieczny. To, co zaraz ci pokażę, jest przerażające, ale to jest prawda. I tylko prawda może uwolnić mój lud, zanim będzie za późno. Światło wokół nas zaczęło pulsować. Spokój, który czułem, zaczął się mieszać z czymś innym. Antycypacja, strach, świadomość, wszystko naraz. Ponieważ uświadomiłem sobie w tym momencie, że nie tylko umierałem, nie tylko spotykałem Jezusa. Byłem świadkiem czegoś, wiadomości, objawienia, czegoś, co zmieni wszystko. I cokolwiek miał mi pokazać, jakąkolwiek prawdę miał mi ujawnić, wiedziałem, że to wstrząśnie fundamentami wszystkiego, co myślałem, że rozumiem o wierze, o Kościele, o duchowej wojnie, która dzieje się teraz w naszym świecie. Obrazy w świetle stały się wyraźniejsze. Cienie przyjęły formę. I Jezus spojrzał na mnie oczami pełnymi miłości, smutku i ostrzeżenia. Czy jesteś gotów zobaczyć to, w co większość odmawia wierzyć? I w tym momencie, stając przed Nim, zadałem pytanie, które paliło w mojej piersi od momentu, gdy po raz pierwszy zobaczyłem to światło. Jezus, co z Kościołem? Co ze wszystkimi tymi ludźmi, którzy byli tam, gdy umarłem? W moim Kościele rozprzestrzenia się wielkie oszustwo, powiedział. Wielu, którzy twierdzą, że nauczają mojego słowa, rozcieńczyło je, zmieszało z filozofiami tego świata, uczyniło je wygodnym i atrakcyjnym dla ciała. Głoszą dobrobyt bez poświęcenia, łaskę bez pokuty, miłość bez prawdy. Wypełniają kościoły, ale opróżniają duszę. Poczułem łzy spływające mi po twarzy, bo wiedziałem, Boże, wiedziałem. Nawet w 17 lat widziałem to. Motywacyjne przemowy przebrane za kazania. Rozrywkę, która zastąpiła adorację. Wpływowców na ambonach, którzy budowali swoje królestwa, a twierdzili, że budują Jego. Ale Jezu, szepnąłem, głos mi się łamał, oni są wszędzie. Największe kościoły, najpopularniejsi kaznodzieje. Jak mamy wiedzieć, co jest prawdziwe? Wziął moje ręce w swoje, a ciepło, które mną zalało, było czymś, czego nigdy nie doświadczyłem. To była miłość, czysta i niefiltrowana, ale była też ogniem, pochłaniającym, czyszczącym. Testuj wszystko do mojego słowa, powiedział.
Nie do wersetów, które wybiórczo wykorzystują do swojej wiadomości, ale do całego świadectwa Pisma. Jeśli nauka sprawia, że czujesz się wygodnie w swoim grzechu, nie pochodzi ode mnie. Jeśli obiecuje ci świat bez krzyża, to kłamstwo. Jeśli wywyższa chwałę człowieka ponad moją, to oszustwo. A nagle przestrzeń wokół nas się zmieniła. Nie wiem, jak to opisać, chyba że mogę powiedzieć, że widziałem to, co jemu się ukazywało. Ziemię wirującą poniżej nas i nad nią. Ciemność. Nie tę ciemność, która pochodzi z braku światła, ale ciemność aktywną, celową, strategiczną. Siły duchowe poruszające się nad narodami, szepczące kłamstwa do uszu przywódców, psując prawdę, wprowadzając w błąd nawet tych, którzy myśleli, że służą Bogu. Widziałem kościoły, gdzie Ducha Świętego zastąpił rozgłos. Widziałem wiernych bardziej zajętych swoim wizerunkiem online niż wiecznym wpływem. Widziałem pasterzy karmiących siebie zamiast swojej owczarni, budujących imperia zamiast uczniów. I nad tym wszystkim słyszałem głos, nie głos Jezusa, ale coś skręconego i starożytnego, szepczącego pokój, pokój, gdy pokoju nie ma. Wizja mnie przerażała, bo rozpoznałem siebie w niej, ile razy przeskrolowałem werset biblijny, aby obejrzeć kolejnego TikToka. Ile razy wybrałem to, co się czuło dobrze, zamiast tego, co jest prawdziwe. Ile razy nazwałem siebie chrześcijaninem, żyjąc jak świat, usprawiedliwiając to, bo Bóg zna moje serce. Czas jest krótszy, niż myślą ludzie, powiedział Jezus, a jego głos wyciągnął mnie z wizji. Wielu będzie zastawionych nieprzygotowanych, nie dlatego, że nie wiedzieli lepiej, ale dlatego, że wybrali wygodę zamiast przekonania. Wybrali aprobatę człowieka zamiast bojaźni Bożej. Wybrali szeroką drogę, bo wąska wymagała zbyt wiele. Teraz ryczałem, drżąc całym ciałem. To, co mam zrobić? Jak mam? Jestem tylko dzieckiem. Jestem nikim. Jak mam walczyć z czymś tak wielkim? I wtedy wszystko się zmieniło. Wtedy zrozumiałem, dlaczego to się stało. Dlaczego musiałem umrzeć, aby naprawdę żyć. Jezus podniósł moją twarz, abym patrzył mu prosto w oczy, a to, co tam widziałem, dało mi odwagę, o której nie wiedziałem, że istnieje. Nie jesteś nikim, powiedział. Jesteś mój i wysyłam cię z powrotem z przesłaniem. Powiedz im, że wkrótce się pojawię. Powiedz im, że wielkie oszustwo jest prawdziwe, ale tak samo moja prawda. Powiedz im, że nie jest za późno, aby powrócić do prawdziwej wiary, do prawdziwego poddania się, do prawdziwej miłości.
Powiedz im, aby się obudzili, zanim będzie za późno. Rakam? Słowo ledwie opuściło moje usta. Oznacza to, że wracam na ziemię? Powoli skinął głową. Masz wybór, możesz zostać tutaj ze mną teraz, w tym pokoju, w tej doskonałości. Albo możesz wrócić i być moim świadkiem w świecie, który desperacko potrzebuje usłyszeć prawdę. Nie będzie łatwo. Będziesz stać w obliczu sprzeciwu, szyderstwa, nawet prześladowania. Ale nie będziesz stać sam. Będę z tobą na każdym kroku, każdym słowie, każdym oddechu. Rozejrzałem się na niezachwianą piękność otaczającą nas. Część ze mnie chciała zostać tak bardzo, że fizycznie bolało. Brak bólu, brak zamieszania, brak poczucia bycia obcym w mojej własnej generacji. Po prostu tam pokój na zawsze. Ale wtedy pomyślałem o moich przyjaciołach, mojej rodzinie, o milionach ludzi scrollujących teraz przez swoje telefony, konsumujących kłamstwo za kłamstwem, dryfując coraz dalej od prawdy, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. I pomyślałem o tej wizji, rozprzestrzeniającej się ciemności, rosnącym oszustwie, kończącym się czasie. Wracam, powiedziałem. Moim głosem był mocniejszy niż oczekiwałem. Powiem im. Nie wiem jak, nie wiem, czy ktoś mnie uwierzy, ale powiem im. Jezus się uśmiechnął, a to było jak patrzenie na słońce przebijające się przez chmury burzy. Będą słuchać, powiedział. Nie wszyscy. Ale ci, których przygotowałem, usłyszą mój głos przez twój. Idź teraz. Mów moją prawdę. Żyj moją miłością. I pamiętaj, gdy poczujesz słabość, wtedy moja moc doskonali się w tobie. Położył swoją rękę na mojej piersi, dokładnie nad moim sercem i nagle zacząłem spadać. Nie taki przerażający spadek jak wcześniej, ale coś delikatniejszego, jak bycie delikatnie opuszczanym do wody. Światło wokół mnie zaczęło ciemnieć, kolory zanikały i poczułem się, jak byłem wciągany z powrotem do czegoś ciężkiego, gęstego i ograniczającego mojego ciała. Pierwszym czuciem był ból, przeszywający ogromny ból w mojej piersi i boku. Potem dźwięk, monitory piszczące szaleńczo, ludzie kryczący, ręce naciskające mocno na moje żebra. Próbowałem krzyczeć, ale nie mogłem. Próbowałem się poruszyć, ale byłem przytłoczony czystym ciężarem powrotu do formy fizycznej po istnieniu jako czysty duch. Serce wróciło, żyje! Wróciła do nas.
Moje oczy się otworzyły i zaczęłam oddychać głęboko, wciągając powietrze do płuc, które wydawały się ciężkie jak ołów. Jaskrawe, fluorescencyjne światła szpitalnej sali oślepiały mnie po krystalicznie czystym świetle nieba. Wszystko wyglądało szaro, bez życia, źle, ale byłem żywy. I miałem misję. Dni, które nastąpiły, były surrealistyczne. Lekarze nazwali to cudem. Moja rodzina nazwała to błogosławieństwem, ale wiedziałem, czym to naprawdę było drugą szansą. Bożym spotkaniem, odpowiedzialnością, którą nie mogłem zignorować, nawet gdybym chciał. Kiedy byłem w końcu na tyle silny, aby mówić, powiedziałem mamie wszystko. Płakała i przytulała mnie, mówiąc, że zawsze się modliła o to, aby miał prawdziwe spotkanie z Bogiem. Odwiedził mnie mój pastor młodzieżowy i słuchał ze łzami płynącymi po twarzy. Później powiedział mi, że Bóg miał z nim do czynienia, bo jego przesłanie zostało złagodzone, by nie obrażać ludzi. Ale prawdziwa zmiana zaszła we mnie. Nie mogłem już oglądać tej samej treści. Nie mogłem słuchać tej samej muzyki. Nie mogłem brać udziału w tych samych rozmowach bez odczuwania tego palącego pragnienia mówienia prawdy. Nie w osądzający sposób nie byłem lepszy od nikogo, ale w desperacki, pilny sposób. Proszę, nie przegap tego. Zacząłem czytać Biblię tak, jakby od tego zależało moje życie. Ponieważ zdałem sobie sprawę, że rzeczywiście zależy, zacząłem weryfikować to, co słyszałem w Kościele względem Pisma Świętego. Zacząłem zadawać pytania, które sprawiły, że niektórzy ludzie czuli się nieswojo. I straciłem przyjaciół z powodu tego. Niektórzy nazwali mnie ekstremistą. Inni powiedzieli, że stałem się fanatykiem. Kilkoro nawet twierdziło, że trauma zniszczyła mój umysł. Ale znalazłem też innych, którzy byli głodni prawdy, którzy byli zmęczeni płytką, rozwodnioną wersją wiary, którą im podawano, którzy chcieli czegoś autentycznego, nawet jeśli miałoby ich to kosztować wszystko. I razem zaczęliśmy żyć inaczej, stawiając czas z Bogiem ponad czas na ekranach, wybierając chwałę, która Go honoruje, zamiast tej, która nas zabawiała. Mówiąc prawdę nawet, gdy nie była popularna, ponieważ oto, czego nauczyłem się w tamtej chwili z Jezusem, co musisz zrozumieć. Żyjemy w czasach ostatecznych. Wiem, że ludzie mówią to od wieków, ale mówię ci, co mi pokazano. Bitwa duchowa się nasila. Oszustwo staje się coraz bardziej wyrafinowane. A żniwo jest gotowe, ale pracownicy są rozproszeni. Jezus wraca i kiedy to zrobi, nie szuka największych kościołów, nie szuka najpopularniejszych świadectw, nie szuka najwspanialszych służb. Szuka serc oddanych całkowicie Jemu. Szuka wierzących, którzy wybrali prawdę ponad wygodę. Szuka uczniów, którzy kochali Go bardziej niż swoją reputację.
I kiedy to zrobi, nie szuka największych kościołów, ani najpopularniejszych świadectw, ani najwspanialszych służb. Szuka serc oddanych całkowicie Jemu. Szuka wierzących, którzy wybrali prawdę ponad wygodę. Szuka uczniów, którzy kochali Go bardziej niż swoją reputację. Szuka wojowników, którzy walczyli w rzeczywistej bitwie nie wobec ludzi z krwi i kości, ale wobec ciemnych mocy duchowych, które infiltrowały nawet jego kościół. Więc cię pytam, błagam cię, testuj wszystko. Powróć do Słowa Bożego. Nie do wersji zniekształconych, aby pasować do współczesnej kultury, ale do prawdziwej, niezagiętej, czystej prawdy Pisma Świętego. Jeśli twój Kościół nigdy nie mówi o grzechu, pokucie czy ofierze uczniowania, zapytaj dlaczego. Jeśli twój ulubiony kaznodzieja skupia się bardziej na tym, aby miałeś najlepsze życie teraz, niż aby żyć wiecznym życiem później. Bądź czujny. Jeśli możesz przeglądać swoją treść wiary bez poczucia wyzwania lub wyrzutów sumienia, coś jest nie w porządku. To nie chodzi o legalizmie ani o sądzaniu. Chodzi o miłości, prawdziwej miłości. Miłości, która cię ostrzega, gdy zmierzasz w niebezpieczeństwo. Miłości, która mówi ci prawdę, nawet gdy trudno jest to słuchać. Miłości, którą pokazał mi Jezus, kiedy dał mi wybór i misję. Umarłem w wieku 17 lat w strzelaninie w kościele, ale to nie był koniec mojej historii. To był jej początek. I może, tylko może, może to być również początek twojej historii. Nie poprzez śmierć, ale poprzez poddanie się. Poprzez powrót do Słowa. Poprzez wybór prawdziwego Jezusa, niewygodnej wersji, którą sobie wyobraziliśmy ponad wszystko inne. Czas się kończy. Oszustwo jest realne, ale tak samo jest prawda. I prawda cię wyzwoli, jeśli będziesz jej szukać, przyjmiesz ją i będziesz nią żyć bez względu na koszt. Wybieraj mądrze. Wybieraj szybko, wybieraj Jezusa, ponieważ widziałem, co się zbliża. I widziałem, co czeka na tych, którzy naprawdę Go znają. I wierz mi, warte jest to wszystkiego.